Zanim pojawił się czas, zanim powstały gwiazdy, istniał tylko chaos. Wyobraźcie sobie bezkresną, pulsującą pustkę. To nie była cisza, to nie była ciemność, to był wirujący bezład. Nieskończony potencjał, w którym wszystkie elementy wszechświata mieszały się ze sobą w chaotycznym tańcu. Nie było góry ani dołu, początku ani końca, tylko wieczna, nieokiełznana energia. To właśnie z tej pierwotnej otchłani narodziło się wszystko, co znamy. W pewnym momencie, z samego serca chaosu, wyłoniły się pierwsze, potężne istoty. Pierwszą była Gaja, Matka Ziemia. Solidna, życiodajna, stała się fundamentem dla wszystkiego, co miało nadejść. Jej pojawienie się było jak pierwszy oddech wszechświata. Po niej z otchłani powstał Tartar, mroczna, najgłębsza czeluść, miejsce wiecznej kary i zapomnienia, ukryte głęboko pod ziemią. A potem pojawił się Eros, potężna, nieodparta siła miłości i pożądania. To on miał stać się motorem napędowym tworzenia, iskrą, która połączy ze sobą pierwotne bóstwa. Wreszcie z chaosu narodziły się dwie mroczne postacie. Ereb, ucieleśnienie ciemności, i Nyx, bogini nocy. Gaja, samotna w nowo powstałym świecie, sama z siebie zrodziła Uranosa, niebo. Uranos był jej równy, rozciągał się nad nią jak gwiaździsty baldachim, okrywając ją ze wszystkich stron. Ich połączenie było pierwszym aktem tworzenia w młodym kosmosie. Nyx i Ereb również się połączyli, a z ich mrocznego związku narodzili się Eter, czyli jasne górne powietrze, oraz Hemera, bogini dnia. Noc i ciemność zrodziły światło i dzień. Wszechświat zaczął nabierać kształtów, a cykl dnia i nocy został zapoczątkowany. Z miłości Gai i Uranosa narodziło się nowe pokolenie potężnych istot. Najpierw powstali Tytani i Tytanidy, 12 potężnych bóstw, które miały władać światem. Wśród nich byli Okeanos, władca wielkiej rzeki opływającej ziemię, i Tetyda, a także Tytani, tacy jak Hyperion, Japet i najmłodszy, a zarazem najprzebieglejszy z nich wszystkich, Kronos. Po Tytanach Gaja urodziła Cyklopów, jednookich olbrzymów, mistrzów kowalstwa, którzy potrafili wykuwać pioruny. A na końcu na świat przyszli Hekatoncheirowie, sturęcy i pięćdziesięciogłowi giganci, których siła była niewyobrażalna. Uranos jednak nienawidził swoich potężnych dzieci. Przerażony ich siłą i wyglądem, strącił Cyklopów i Hekatoncheirów do najgłębszych otchłani Tartaru. Gaja, cierpiąca z powodu uwięzienia swoich dzieci, pałała gniewem do Uranosa. W tajemnicy stworzyła potężny sierp z adamantyny i wezwała tytanów, by powstali przeciwko ojcu.
Wszyscy odmówili ze strachu, z wyjątkiem jednego, najmłodszego Kronosa. Podstępem, z pomocą matki, Kronos zaatakował i okaleczył Uranosa, odbierając mu władzę nad światem. Z krwi Uranosa, która spadła na ziemię, narodzili się kolejni potężni potomkowie: Erynie, boginie zemsty oraz giganci. A z piany morskiej, która powstała tam, gdzie wpadły do morza odcięte części ciała Uranosa, wyłoniła się najpiękniejsza z bogiń, Afrodyta, bogini miłości i piękna. W ten sposób zakończyła się era pierwotnych bogów, a rozpoczęło się panowanie tytanów. Kronos zasiadł na tronie, uwalniając swoje rodzeństwo, lecz nie cyklopów i hekatonkejrów. Nie wiedział jeszcze, że historia lubi się powtarzać, a klątwa rzucona przez ojca sprawi, że jego własne dziecko również powstanie przeciwko niemu. Tak narodził się świat, zrodzony z chaosu, przemocy i buntu. To dopiero początek opowieści o bogach i herosach. Jeśli chcecie poznać dalsze losy Kronosa i narodziny Zeusa, zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie.